Witajcie. Modyfikuję trochę oświetlenie we własnym ogrodzie. Pokażę Wam teraz różnicę pomiędzy oświetleniem gruntowym wpuszczonym w ziemię, a słupkami stojącymi. Tak wyglądają lampki wpuszczone w ziemię. To jest model Berg zero siedem z firmy Kanlux. Żarówka siedmiowatowa, barwa neutralna, biała, moc siedem watów. Żarówki świecą do góry, oświetlając nieco tuje, w związku z czym światła jest niezbyt wiele. I tak to wygląda. A tak wyglądają słupki ogrodowe, około pięćdziesiąt centymetrów wysokości. Również żarówki siedmiowatowe, ta sama barwa. Widać, że światła jest nieco więcej.